Witam widzowie, tutaj ja na kanale mojej kuzynki. Co wam muszę powiedzieć, moja kuzynka właśnie dzisiaj założyła kanał. Nie chcę pokazywać twarzy, więc na razie ja będę nagrywał to po prostu. Ale może mówić, proszę, przedstaw się.
Ja mam na imię Gabi, niestety twarzy nie pokażę, bo ja jestem troszkę taka wstydliwa i niestety dzisiaj nie pokażę twarzy. Dzisiaj tylko Oliwier twarz pokażę.
Ja już pokazałem na swoim kanale, więc polecam wbijać, subskrybować ten i ten kanał.
No i, i bardzo bym chciała, żeby od razu subskrybowaliście Oliwiera, no bo bardzo mnie wspiera, no bo się mega stresuję.
Ja ją już subskrybuję jak coś.
Tak. I już za niedługo może wleci moja piosenka. Może nawet dzisiaj wleci, nie wiem. To zależy, jak się wyrobimy.
No, no i co? No to koniec tego krótkiego filmiku. Jak coś, ona ma już trzy subskrypcje, nie? Więc zarąbiście. Nara.